Wybrane fragmenty z listów pisanych przez Tomasza do córki. Nie zapomniałem w tym wszystkim rady Chrystusa i przed zbudowaniem wieży dla ratowania mojej duszy usiadłem i przekalkulowałem, ile to będzie mnie kosztowało. Myślałem nad tym, Małgorzato, wiele bezsennych i pełnych niepokoju nocy, podczas gdy moja żona spała, myśląc, że i ja śpię. Przeżywałem niebezpieczeństwa, które mogłyby na mnie przyjść, a myśląc o tym, miałem serce ściśnięte. Ale na koniec dziękuję naszemu Panu za to, że uczynił mi łaskę, abym nigdy nie zaakceptował myśli o kapitulacji, nawet w przypadku, gdy zrealizowały się moje najgorsze obawy. Chrystus wie, że wielu z powodu własnej fizycznej słabości może ulec przerażeniu już na myśl o męczarniach i chce ich duszę pocieszyć przykładem swojego bólu i smutku, swojego przerażenia, swoich obaw. A temu, kto byłby fizycznie w taki sposób ukształtowany, to jest słaby i bojaźliwy, chce powiedzieć prawie bezpośrednio: nabierz odwagi ty, który jesteś tak słaby, kiedy czujesz się zmęczony, smutny, przerażony i udręczony przez strach okrutnych katuszy. Nabierz odwagi, ponieważ ja także na myśl o gorzkiej i bolesnej męce, która ściskała mnie ze wszystkich stron, czułem się jeszcze bardziej umęczony, smutny, przestraszony i przytłoczony przez najgłębsze przerażenie. Pomyśl, że wystarczy, abyś kroczył za mną. Jeśli nie wierzysz sam sobie, zawierz mi. Popatrz, pierwszy idę ku tobie tą drogą, która wywołuje w tobie tak wielki strach. Przytrzymaj się brzegu mojej szaty i czerp stąd siłę, która powstrzyma twoją krew od trwonienia jej na próżne bojaźnie i skieruje duszę ku myśli, że kroczysz moimi śladami. Uwierz mojemu przyrzeczeniu, że nie pozwolę, abyś był kuszony ponad siły. Został męczennikiem i w ten sposób świadkiem Chrystusa. Są sytuacje, w których chrześcijanin właśnie dlatego, by w pełni być człowiekiem, powinien całe swoje człowieczeństwo poświęcić Chrystusowi.